Siema widzowie. Dzisiaj was nauczę, jak wejść na ten dźwig w konstrukcji. Albo na ten balon w konstrukcji. Więc idziecie z jakimś przyjacielem, nie wiem jakim, i wybieracie budować, czyli konstrukcją. Z konstrukcją jest snajper. Jak macie snajper, to bierzcie, jak macie skycy, to bierzcie. I no, snajpa to jest na kampie i skaczecie, pyk, takie zejście i pyk, pyk, jesteście. Ślizgniecie się, użycie super mocy skycy i tak przeskoczycie, jesteście na kampie, ale ten, to jeszcze nie koniec. To trzeba tak, pyk, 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 pyk. Jesteście. Możecie kampić na innych ludzi, strzelać, jak tam chcecie. I teraz kampa na balonie. Trzeba wyczuć. Efekt. Nie, niestety nie. Ech. Dobra, jesteśmy jeszcze raz. Druga runda jest raz. Pyk, pyk, robicie, pyk. Też możecie tak z daggersami robić. Też list, super double jumpa zrobicie i jesteście na Ukrainie. I tutaj jest napisane Nico Air, czyli to jest deweloper. Coś. To musicie na dźwig idealnie wejść, żeby tak, i ślignąć, użyć skysa i jesteś na balonie. Możecie też w kontenerze trafić tam, czy tam. Ja są różne takie miejsca, co może iść tutaj, pyk, pyk.
Pyk.
Mateuszowi. O ja.
I tak możecie kampić.
Szpak Mateusz. No tu w panu Kleksie. Mateusz został zamieniony w szpaka.
A jak wrzucacie, to niestety to nie działa.
Wiecie, pochodzę spać.
Więc musicie
A muszę kotlety. <laughs> Ziemniaki to na stole.
tak się śliznąć, pyk. A. No, po kilku próbach może. I wreszcie też możecie tutaj kampić, tylko musicie się schować, jak ktoś wyczuje, gdzie wy jesteście w tym krainie. Musicie tak się schować, komuś headshota jakby w głowę czy w brzuch, w body, no, wtrafić. Jesteśmy. Jak ktoś jest na balonie, to możecie trafić mu w głowę czy w brzuch. A więc to tyle. W kolejnym odcinku się widzimy. Pa.